Szczęść Boże, witajcie. Mam koło siebie kilka paczek. To są prezenty, które dostałem. Takie dowody pamięci. E, oczywiście zdarza się, że dostaję jakiś prezent w związku z okazją, na przykład imieniny, które będą w listopadzie, w przyszłym miesiącu. Urodziny. Czasem dostanę coś może na Boże Narodzenie, albo w ogóle bez okazji. Czasem można dostać też jakiś podarunek w ramach wdzięczności. Ktoś dał drugiemu coś, bo na przykład jedna osoba wyświadczyła tej drugiej przysługę. Tak się dzieje. W dzisiejszej Ewangelii spotykamy Samarytanina, który jako jedyny spośród wszystkich dziesięciu oczyszczonych, yy, oczyszczonych z trądu wraca do Jezusa i wyraża ogromną wdzięczność. Zauważcie, kochani, że nie tylko on został przez Jezusa uzdrowiony. Było jeszcze dziewięciu innych uzdrowionych z trądu, z bardzo ciężkiej choroby. I co ciekawe, to uzdrowienie miało miejsce w trakcie drogi, kiedy spotkanie z Jezusem już się zakończyło. Wtedy, kiedy szli pokazać się kapłanom, tak jak im nakazał Jezus. I dopiero wtedy zostają uzdrowieni. Ale z tej drogi do Jezusa wraca tylko jeden trędowaty, były trędowaty. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u jego nóg i dziękował mu. Zobaczcie, jaka to była ogromna wdzięczność. Wdzięczność Jezusowi za tak wielki dar, który mu wyświadczył. Zobaczcie, kochani, że wdzięczność jest jednym z imion miłości. Bóg zaprasza każdego z nas, byśmy umieli dziękować nie tylko ludziom, ale i Niemu, Bogu samemu, za życie, za zdrowie, za talenty, za codzienne, za codzienne pożywienie, za chleb powszedni, za dach nad głową, za naszą klasę, koleżanki, kolegów, rodziców. Słowem, za wszystko. Dziś, kładąc się spać podczas wieczornej modlitwy, podziękuj Panu Jezusowi za Jego miłość, za zdrowie, za rodziców, za swoją klasę, za przyjaciół, za to wszystko, co Ci przyjdzie do głowy. I niech ta modlitwa będzie wyrazem Twojej miłości i wdzięczności. Szczęść Boże!